Witam wszystkich panowie serdecznie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj będziemy grać Ryze'em na topie za chwilę, co gdzie jak tylko kupmy. To i owo standardowo.
Welcome to Summoner's Rift.
Welcome, welcome, dobra, jak sami widzicie, jestem Ryzem na topie, Riven nam idzie Soraka, jako support Sivir i Hecarim w jungli przeciwko sobie, Taric, Lee Sin, Jax, Vladimir i Ezreal. No i dobra, tak samo jak wczoraj, pragnę przeprosić, powiedzieć wam, że sorry za to, że jest taka i nie inna jakość Lola. Wideo, medium low, ponieważ jeszcze nie posiadam karty graficznej, a kartę graficzną zamówiłem wtedy, kiedy te odcinki z Lola się pojawiają.
30 seconds until minions spawn.
Dlatego też kartę będę miał dopiero we wtorek, bo wtedy mi pasuje, ponieważ będę po prostu w Łodzi. Ponieważ będę po prostu w Łodzi. No i tyle, ale Tarika obili. Będę w Łodzi, ponieważ wiadomo, wyniki z matur, dlatego dobrze by było, przynajmniej moja była pani od polskiego, pani wicedyrektor prosiła, żebyśmy się pojawili, więc dlaczego by nie. No i co, coś na temat Ryze'a. Fajny champion, bardzo mi się podoba. Maksował się WQE, teraz się maksuje QWE.
Minions have spawned.
Nagrałem Ryze'a i wam powiem, że nagrałem stosunkowo dawno temu, kilka dni temu, dlatego chcę nagrać jeszcze raz. Ponieważ tam za dużo bluźniłem. First Blood, what the fuck? Co się stało, ludzie? No dobra, więc zagrałem Ryze'a i jeszcze nie były te zmiany na Q. Teraz maksuje się QWE. Powstaje pytanie dlaczego? Ponieważ daje nam pasywa, że nasz super doładowanie na Q trwa na Q w pasywie po prostu trwa dłużej. Dlatego QWE się maksuje, można zacząć od W nawet i polecam i zalecam. No i co, no i tyle. Oczywiście coś mógłbym w runkach i masterkach pozmieniać. Coś nie coś, jeśli chodzi o Ryze'a. I to wcale nie byłoby złe, tylko aktualnie chęci nie miałem. I czasu, wiecie, chęci i czasu. W early game jesteśmy słabi, raz jest słaby. A im dłużej trwa rozgrywka, tym gorzej dla przeciwników. Trochę tak jak z Nasusem, wiecie? Trochę tak jak z Nasusem. Im dłużej, tym gorzej. Dobra, ja też minionki pobijam, tak z lekka. Z tym Jaxem na to pierwsze, tu w ogóle Jax ma Tepa i Ignite'a. Aż w ogóle nie ciekawie. Nie dziwię mu się, dlaczego ma Ignite'a, no ma ten skok jest naprawdę dobry. I tyle, ja raczej nie mam co się sadzić. Uuu, nie wezmę, wziąłem. Do Jaxa, przynajmniej na tym poziomie.
Raczej nie da mu tutaj last hitować od tak. Czym się wiąże maksowanie Q? Musimy trafić przeciwnika, to nie jest wesołe, kiedy na linii mamy powiedzmy miniony. Gdy maksowaliśmy W, mieliśmy no, większe pole do popisu, prawda? A teraz jest po prostu niewesoło. No jeszcze taki sobie damage, takie sobie obrażenia. A to tak naprawdę kwestia czasu.
An enemy has been slain.
Jax, a co on ma tam? Aha, ma flaskę i coś takiego. Łe, to go tak szybko nie zmuszę, żeby wycofał się ze swojej linii, prawda? Uuu, to bolało. To bardzo bolało, bym nawet powiedział.
An enemy
Ale go chyba bardziej, co? Tylko niestety ja się tak trochę z many wysram. Niedługo. Oczywiście chłopak nie ma żadnej ucieczki, ponieważ ja ma smite'a. Problem jest tak naprawdę tylko jeden. Co jeśli mi zabraknie many? Ja się chyba cofnę, żeby jak najszybciej łezkę wystakować. To jest bardzo ważne, to jest mega ważne. Chill out, bro. Ja się cofam, ponieważ ja mam many. Tak w ogóle zwardowane typie, więc raczej tam dużo nie zrobisz. Dobra, i kupię sobie jedno ciasteczko. No i tyle. No i tyle. I oczywiście te położę, bo tutaj może być listy, nie czaić się na Hecarima. A, tak jak myślałem. Lee Sin, ty głupi debilu. Bardzo fajnie, że tego odważnie w ogóle wbija do jungli Hecarima. Ale cóż, jeżeli ktoś się rozgląda po mapie, to nieciekawie. Bo tak to szybko bym pomógł Hecarimowi, jeżeli byłby w potrzebie. A szkoda, że Lee Sin się nie rzucił na Hecarima. Być może byśmy go zabili. Być może miałbym fraga, asystę. Nigdy nic nie wiadomo, panowie. Nigdy nic nie wiadomo.
Jeżeli ktoś używa tepa, to postarajcie się zabić jak najszybciej miniony. I przejdźcie do ataku waszego przeciwnika, ponieważ no cóż, no miniony go będą bić, wy go będziecie bić i tak dalej, i tak dalej. Co dalej? Nie używajcie tak tepa, ponieważ ja teraz wiem, że Jax ma tepa. Jeżeli użyjecie na wieży, ja mogę się domyślać, czy wy użyliście tepa, czy nie użyliście tepa. No bullshit to jest jakiś. Dobra. Dzięki, Heka, że tu byłeś, na wypadek gdyby. Twoja pomoc okazała się zbędna, ale za zachęci to ci się plusik należy. Tam zapisz sobie w zeszyciku. He. Tak było kiedyś. <laughs> Dobra, no ja się cofnę. Kupię sobie teraz bucicki. Kupię potki. Jestem happy. Jestem po prostu happy. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy 3. A co mi tam? Albo nie, poczekajcie. No nie, jednak 3. Jeżeli byłbym po stronie tutaj czerwonej, tu mam kolor dla daltonistów, być może to komuś pomoże, to tutaj bym pinka sobie postawił. A tutaj bym co chwilę kładł trinketa, jeżeli miałbym tylko taką możliwość. I naprawdę bardzo, macie bardzo fajnie. What the fuck, co robi tutaj Jax? Ja niestety nie mam tepa. A już chciałem się tepać. A już chciałem się tepać. I używajcie Q. Jak wracacie się z bazy, używajcie Q. Dzięki temu szybciej wyskakuje wam się łezka. A to jest, tak jak powiedziałem, mega ważne. Ach, trochę zjebałem z tym jednym biednym minionkiem. Mam nadzieję, że to już się nie powtórzy. Dlaczego używajcie Q? Ponieważ Q kosztuje najmniej many. I najlepiej sobie last hitować za pomocą Q. I tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, tu chodzi tylko o wyskakowanie łezki. What the fuck, co to za swap? Czyżby Jax sobie nie radził ze mną? Teraz za chwilę zaatakuję Wladimira. Zobaczymy, jakie będę miał obrażenia. A, chyba stosunkowo duże.
Chyba stosunkowo duże. Dobra, i teraz zobaczmy Lee Sin. Ha. Lee Sin raczej nie wpadnie na ganga,
An enemy has been slain.
ponieważ Vlad ma za mało HP. Na to nigdy nic nie wiadomo. Ja tutaj będę pilnował, żeby Vlad sobie nie mógł last hitować. No właśnie o tym mówię. Nie ma mowy, gościu. Bez mojej zgody nie last hitujesz. Być może go nawet zdejmuję. A, tylko dobrze by było... Zdejmuję, nie zdejmuję. Dobrze by było, jak to zrobić to jak najszybciej. Ponieważ on ma za chwilę plamę. A to nie jest mi na rękę, no sobie się oszukiwać, prawda? Dobra, teraz last hitować tak naprawdę tylko z autoataku, jeżeli mi wyjdzie. A wyjść nie chce. No i co dalej, Lee Sin? Nic nie zrobisz! Ponieważ mam stosunkowo dużo obrażenia. Dobra, ja użyję tepa. I za chwilę znowu pojawię się na górze. Zrobimy już coś takiego. No i tak jak mówiłem, używajcie tego tepa. Przeciwnik nie ma bladego pojęcia, czego użyliście, czy nie. Nie, dobra, nie będę ryzykował, te miniony mnie po prostu obijają. Nie, typiarz mnie zabije. Aha, dostał w pizdę i się cofnął. A nie, uuu.
Slain an enemy.
Nie zginę, nie zginę. Uuu, ledwo!
Killing
Dobra, dobra, ja pierdolę tą farbę, cofam się.
An enemy has been slain.
No i teraz muszę zasuwać piecho, no ale to nic. Dobra, one by one, że tak powiem. Jax, Vladimir, nawet Lee Sin, aczkolwiek go nie zabiłem, tylko mocno biłem, nawet Lee Sin. U, Lee Sin, co ty grasz? Co ty grasz, typie?
Try.
Lee Sin to chyba się wczoraj urodził. Jaximus, to było słabe.
Dobra, chyba mamy drugiego, a nie, pierwszy smok, no dobra. Myślałem, że to już jest drugi. Ej, no i właśnie o tym mówię, maksowanie Q. To nie jest złe teraz, nawet wam powiem, że musicie maksować. Tylko, co z tego, jeżeli na linii macie pieprzone miniony, które wam blokują dostęp do przeciwnika. O Jesus, no to teraz Vlad mnie obija. No, Hecarim, gdybyś wpadł jeszcze raz, nie popłakałbym się. Ajajaj, to QW to jeszcze ma za mało obrażenia. Dobra, okej.
An enemy has been slain.
Podziękujmy ładnie, bo mu się należą. Podziękowania oczywiście. I tu będzie double kill? Musi być double kill.
Enemy has been slain.
Po tej fali ja się oczywiście cofnę.
Killing spree.
Ile mam wystakowane? 400. No dobra, jeszcze 5 minut będę miał już na maksa wystakowane. Zrobimy sobie coś takiego.
An enemy has been slain.
I w sumie już mogę iść. Dobra, jak dalej będzie w ogóle wyglądał mój build, bo wydaje mi się, że ta gra może zakończyć się wcześniej. Skończyłem, jak sami widzicie, dalej. Kupiłbym Serafina. Oczywiście bym ulepszał. Rabadona nie opłaca się. Buty, jak sami widzicie, już mam. Abyssal bym raczej kupił, czy nie kupił? Kupiłbym Abyssala, bo tu widzę S, Blue S to będzie, więc Abyssal będzie jak najbardziej na miejscu. Zonie bym kupił Void Staffa i to byłoby finito, tak naprawdę. Mam 30% cooldown reduction, jeżeli chcielibyście 10%, co nie jest wcale złe. Moglibyście kupić Spirit Visage. I tyle. Jeżeli byście dostawali w dupę od jakiś tam AD carry, nie AD carry, polecam wam kupić zamiast powiedzmy, nie wiem, no Void Staffa. Chociaż Void Staff to dobra rzecz na Ryze. Nie, to już musielibyście się pomyśleć, domyślić się sami.
Dobra, zamiast powiedzmy jakiegoś tam przedmiotu, ja bym wywalił raczej podstawa, a to zależy, jak wygląda wasza sytuacja na mapie, nie mapie, w waszej grze. Kupiłbym ten item Frozen Hearta i byłoby naprawdę fajnie. To daje wam wiadomo mana, im więcej many ma Ryze, tym większe ma obrażenia.
Turret.
No i tak to w sumie wygląda. Tutaj ja widzę dosyć mocno stakuje sobie Vlad swoje E. Bardzo może mądrze z jego strony. Uuu, E jeszcze nie zadaje obrażeń, jakie to smutne. Ale dostał, musiał się chłopak zdziwić. Ło, no dobra.
You have slain an enemy.
Jeszcze rzucił nam Ignite'a. Gdyby nie Ignite, spekulowałbym, że spekuluję, że zostałoby mi tak z... No nie wiem, no.
Double kill.
10 HP? 15? 20? No ale stety, niestety. Stety, niestety. Dobra, Abyssala już sobie walniemy, bo łezka zanim wyskakuje to trochę zajmie. To może niekoniecznie walnę sobie Abyssala, aczkolwiek kupię sobie jakieś Magic Resist. Teraz, ile mam już wystakowane? 500, dopiero 500. Ojejku, ojejku. Szkoda mi czasu. A farma dla mnie jest ważna. Sysy, panowie, jeżeli to ma jakiekolwiek znaczenie. Ajajaj. Ja widzę w ogóle trójkę na bocie.
You have slain an enemy.
Dobra, i gitara.
Rampage. Dominating.
Dobra, uuu! Ryze się nie bije, Ryze nie jest aktualnie zbalansowany, tak jak sami widzicie, on jest naprawdę bardzo mocną postacią. Dlatego granie nim na rankedach jest czymś jak najbardziej na miejscu. To bardziej, że miałem Ignite'a, więc... O, Jesus. To bardziej, że miałem Ignite'a, więc sam trochę zaslowałem tego Wladimira, dlatego też mi nie uciekł chłopak. Ale z tym w ogóle gra mega słabo, naprawdę mega słabo. Może się nim dopiero uczy, nie wiem, nie wiem.
Has destroyed.
Ale naprawdę gra po prostu kurewsko słabo. <laughs> Dobra, 600, prawie 600, mam 1600. Ho, 1700? Nie, 1650. Boże, a ten list nie lubi tej Soraki. Naprawdę jej nie lubi.
An ally has been slain.
Zamiast w ogóle skupić się na dekery, czy coś takiego, to nie, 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 dzisiaj będzie support. Sivir w ostatniej chwili ulti. Ile mi tam w ogóle golda brakuje? Nie dużo, 300, no to nie ma problemu. Jeżeli gracie idzie, kupcie sobie tutaj warda. A to w sumie jak... <laughs> Ciekawe, czy dostanie stuna, nie? Nie. <laughs> A, jednak była zestunowana, no dobra. Oj, Hecarim, Hecarim. God damn it, ja wam to mówię, ja sam zapominam. Jeżeli elegancko, pięknie idziecie do swojej bazy, to używajcie umiejętności Q, żeby nastakować ją łezkę. Do swojej bazy, jeżeli idziecie na swoją linię, tam gdzieś sobie zmierzajcie, no to używajcie to Q. Nawet w powietrze, prawda? Nie ma to znaczenia, czy używacie to na minionach, czy nie. Ważne, żebyście to używali. Aj, dużego nie wziąłem, co mnie mega boli. Ja sobie dalej będę puszował. Chociaż się przejdę. Bo tutaj widzę przynajmniej double killa. Oczywiście wiadomo, widzicie samego, ale to jest stun. A ktoś się ma jeszcze stuna, czy nie? No, listy może mnie wykopać. No i gitara, dobra.
Rampage.
Tutaj S był. Mogłem zużyć flesza, tylko co z tego? Skoro zużyłbym tego flesza gdzieś w ciemno i to niekoniecznie by mogło działać. Ile mi jeszcze brakuje? Stówka. <laughs> Soraka! Kotku, spokój się, nie szalej tak. Okej, dobra, ja się cofnę. Czy warto kupić tutaj pinka? Nie wydaje mi się, wiecie, nie opłaca mi się. Albo się jeszcze nie cofnę. Dalej sobie będę stakował.
No i gitara. No nie rzucajcie się na Ryze'a, no to nie ma sensu. Nawet jeżeli bylibyście Riven, ja mógłbym was zrobić. Będąc Ryzem, czy ktokolwiek inny będąc Ryzem. Więc na Ryze'a, no to tak lepiej się 10 tysięcy razy zastanowić. Czy dacie radę, czy dacie radę. Nie odpuszczę mojej wieży. Uuu, gościu się po prostu rozpłynął.
Has destroyed a turret.
Serafina już mam elegancko. Szkoda, że Vlad nie miał reda. Teraz już nie musicie tego używać jak umiejętności, jeżeli macie Serafina, ponieważ mana regen <laughs> nie jest zbyt duża. Chyba żeby mielibyśmy blue bądź jakiś item kupiony, ale nie opłaca się. Na razie się po prostu nie opłaca. To zmarnowanie miejsca w ekwipunku. A ulti możecie używać. Używać jak gminnie, jeżeli teraz byście chcieli. Na przykład musicie odpuszować, czy musicie popchnąć linię. Dlatego Riven. <laughs> Przeczytałem Riven. Dlatego też możecie używać ulti. No w sumie no, nawet mogę wam to pokazać, dlaczego by nie, prawda? Bo tak naprawdę wszystko kręci się wokół pasywa Ryze'a, no.
An enemy has been slain. Dominating. Your team has destroyed a turret.
No sami widzicie, ulti już mam gotowe. On może bajtować. No ja będę ryzykował, szkoda im oddawać tyle golda za mnie. Okej, ulepszę sobie teraz. Ulepszę sobie teraz Abyssala. Skupię się na Zoni. I tyle. I tyle. Daj mi się cofnąć, szmaciarzu.
Dobra. Tak i tak. Poczekam jeszcze chwilę. 30 te golda. Nie zbawia mnie to. Te 5 sekund mnie zbawia, czekaj na golda, a 30 golda tak mnie zbawia. Kamen, kamen. Tym bardziej, że zobaczcie na tego skina. Tego skina się w ogóle nie da dostać, normalnie kupić. Dlatego tylko i wyłącznie wygrać w parce. Zapewne po pewnym czasie już w ogóle go nie będzie można dostać, jak na przykład Championship Riven. No i tyle. Tak mi się wydaje, ale no różnie to może być. No i tepa nie mam, tepa mam dopiero za... A, Taric dalej walczy! Co ten Jax? Co ten Jax? A zobaczcie, Lis naprawdę, a tu w kurewsko nie lubi tej Soraki.
An enemy has been slain.
Dobra, ja sobie dalej po cichutku będę puszował tego topa. Mam nadzieję, że nikt nie zajarzy.
Spree.
35 7, what the fuck, ale oni przegrywają porządnie. Się poddać chłopaki nie chcą. Wola walki na najwyższym poziomie, jak widzę. Dobra, bijemy tą wieżę. Taric, o Jezu, ale upierdliwiec.
Godlike.
Dobra. Mogłem włączyć Serafina, aczkolwiek wolałem poczekać na lepszy moment.
Enemy has been slain.
Taki się na szczęście nie zdarzył. Na lepszy moment mam na myśli wsparcie. Ojajajaj!
Double kill.
No ale dobrze, double kill dla Riven, więc dobre to i to. GG, oni się podali, w końcu bym nawet powiedział. Dobra, więc tak, teraz bym skończył Zonię, następnie kupiłbym Void Staffa, żeby na przebicie przebicie magii, tak? Na przebicie magii? Żeby, <laughs> no, to ma na myśli po prostu. Jeszcze trochę i się wam powiem. No ale nic, dobra, więc mam, żeby komentarz jaki ten gameplay wam się podobał, standardowo zapraszam do komentarza, subskrypcji, ocen, trzymajcie się. Do usłyszenia. Hejos!